Do Simple House trafiłem przez kompletny przypadek. Kupiłem sobie ziemię, można powiedzieć, na odludziu i chciałem zbudować dom i zastanawiałem się, czy ktoś podejmie się wyzwania zbudowania domu, jak ja przyniosę projekt gotowy, który można kupić, ale z moimi poprawkami. I moja przyjaciółka reżyserowała teleturniej w telewizji. I w tym teleturnieju występował między innymi niezwykle sympatyczny pan, który przedstawił się jako pracownik firmy budującej domy. No i ta moja przyjaciółka zapytała go, jakie oni domy budują. Modułowe, e, takie lekkie, e, ale na specjalne życzenie też. I skontaktowałem się z tym panem. On chyba tego teleturnieju nie wygrał, ale za to ja wygrałem na loterii to, że dotarłem do Simple House. Przyniosłem gotowy projekt, ale powiedziałem, chcę mieć to zupełnie <laughs> inaczej zbudowane niż jest na tym projekcie. Przede wszystkim chciałem, żeby to był dom lekki, żeby tam nie było w nim cegieł, żeby nie było e, żadnego suporeksu, czy jakkolwiek się to nazywa. Ja chciałem, żeby to był zdrowy, oddychający, ciepły dom. I oni powiedzieli tak, zrobimy to. A czy zrobicie to tak, żebym ja miał wielki salon katedralny w takim domu? Zrobimy. A żebym miał takie gigantyczne okna i żeby ten dom z zewnątrz wyglądał bardzo niepozornie, ale od drugiej strony, żeby dla mnie prezentował się tak, żebym ja się tu dobrze czuł i żeby był tak ustawiony jak łódź na morzu pośród zieleni. Zrobimy ci. No i zrobili. Wszystko to, co chciałem, wykonali. Niezwykle sympatyczna ekipa. Nawet jak miałem kłopoty finansowe i musieliśmy zwolnić budowę, dobra, zwolnili. Będziemy dalej ciągnąć. Wszystko wyszło idealnie. I teraz mieszkam w naprawdę domu moich marzeń. Pierwszy raz w życiu mieszkam w domu, który jest ciepły zimą, a latem jest idealny. On jest tak odizolowany od upału, że to jest w ogóle coś nie, nie, niebywałego. Poza tym wydawać by się mogło, że to dom szkieletowy, to będzie wszystko słychać. Nie! Tutaj nic nie słyszę z zewnątrz. Czasem wręcz budzi mnie moje własne burczenie w brzuchu.
To jest Simple House. To jest, jest coś takiego w tej firmie, co się nazywa genius loci. Genius loci to jest duch miejsca. Oni mają tego ducha miejsca w swojej własnej firmie i tego ducha miejsca przenoszą do domów, które budują. I dzięki temu te domy mają od razu dobrego ducha. Także to powinno by się, ta firma powinna się nazywać Simple House wraz z Genius Loci. <laughs> To mówiłem ja, Jarosław Kret.